Bolesław Zapomniany to polski książę, którego historia dosłownie wymazała z pamięci na 700 lat. Rządził w X wieku, ale zapomniano o nim tak całkowicie, że nawet jego imię zniknęło z kronik. Bolesław był synem księcia Siemomysła i panował po swoim ojcu, jednak jego rządy okazały się tak krótkie i nieudane, że późniejsi kronikarze po prostu wykreślili go z dziejów. Wyobraź sobie, kierujesz całym krajem, a potem zostajesz usunięty ze wszystkich zapisów, jakbyś nigdy nie istniał. Dlaczego tak się stało? Historycy przypuszczają, że mógł przegrać ważną bitwę albo podjąć decyzje, które doprowadziły do katastrofalnych skutków dla Polski. Możliwe, że był tak słabym władcą, iż możni postanowili w ogóle o nim nie wspominać, by nie przynosić wstydu dynastii. O jego istnieniu dowiedziano się dopiero w XVIII wieku, kiedy historycy zaczęli porównywać różne źródła i zauważyli dziwną lukę między dwoma władcami. Dosłownie odnaleźli księcia, którego nie było w oficjalnej historii. Jego dzieje dowodzą, że nawet królowie mogą zostać zapomniani, jeśli ich rządy okażą się nieudane. To najokrutniejsza kara dla władcy. Nie odejście, nie porażka, lecz całkowite wymazanie z historii, jakby nigdy nie żył. Bolesława spotkał najgorszy wyrok, jaki mógł spaść na władcę. Wyobraź sobie jego życie, pełne nadziei i ambicji, które zamieniły się w pył, gdzie osiągnięcia i błędy przestały mieć znaczenie. Nawet jeśli miał dobre intencje czy chwalił się sukcesami, nie pozostał po nich żaden ślad. Według przekazów zaginął na morzu podczas burzy, choć ludowe legendy mówią, że zabrały go wodne duchy. Bolesław stał się symbolem tego, jak szybko można zniknąć w mroku historii. Jego opowieść przypomina, że nawet najwyższe tytuły i władza nie gwarantują wiecznej sławy. To mogłaby być bajka o królu, któremu czas odebrał imię. Ale to także lekcja dla nas wszystkich. Pamięć i dziedzictwo nie zawsze są takie, jak nam się wydaje. Czasem nawet po największych osiągnięciach pozostaje jedynie cień na pergaminie.